To dobrze, że jest popyt na mleko, dlatego że są również i tacy, którzy krytykują, że pijemy za dużo mleka. Jeden ze sposobów, aby poprawić sytuację, to na pewno taki, który bardzo rzadko jest dyskutowany, to ograniczyć marnotrawstwo żywności. W Polsce dużo marnuje się żywności, również produktów mleczarskich, szczególnie ze względu na termin przydatności do spożycia. Także konsumenci mogą zrobić dużo, żeby poprawić sytuację, nie marnując żywności. W Polsce tej żywności, jak powiedziałem, marnuje się bardzo dużo, w Unii Europejskiej również i to jest zadanie natychmiastowe dla nas wszystkich. Oczywiście nie wystarczy tylko nie marnować żywności, ale Polska jest dużym eksporterem. W związku z tym na rynkach międzynarodowych nadal jest wysokie zapotrzebowanie i należy to mleko produkować. Z tym, że tutaj trzeba wziąć pod uwagę takie cele strategiczne i raczej produkować w sposób zrównoważony, a więc wykorzystywać zasoby w taki sposób, aby nasze następne pokolenia też mogły produkować mleko. Dlatego też Komisja Europejska wystąpiła z propozycją właśnie strategii od pola do stołu i wspiera działania, które mają prowadzić do zrównoważonego rolnictwa, zrównoważonej produkcji mleka. A więc między innymi redukcja chociażby środków ochrony roślin, pestycydów, a także redukcja nawozów sztucznych i również antybiotyków. Więcej rolnictwa ekologicznego. To są działania, które proponuje Komisja, a państwa członkowskie poprzez plany strategiczne mają je wdrażać w życie.